Witam serdecznie. Dzisiaj przedstawię Wam grę o tytule Ponzi Scheme. Czym tak naprawdę jest Ponzi Scheme? No cóż, mogę Wam przybliżyć to. Czym, e, witam serdecznie. Dzisiaj na tapetę bierzemy tytuł Ponzi Scheme. Gra o tym, jak zaciskamy sobie pętlę na szyi finansową, stajemy na taboret i próbujemy strącić sąsiada, żeby przed nami z tego taboretu się spadł i ogłosił bankruta. Jeśli chodzi o samo Ponzi Scheme, no to przybliżę Wam na przykładzie Monopoly, szerzej znanego jako Eurobiznes, bo wszyscy pamiętamy te czasy, kiedy zaczynaliśmy pierwsze rundy w Eurobiznes z kasą wypchaną na maksa, plus dodatkowe jeszcze bonusy za przejście na start, więc gra to było tylko takie radosne kupowanie i jedyną obawą było tak naprawdę nie wyrzucenie dwóch dubli, żeby nie trafić do więzienia. Do czasu, do czasu aż pojawia się Wiedeń i ktoś obstawia nam hotele w tym regionie. Wtedy już gra przestaje być miła, radosna i przyjemna i tak naprawdę zaczynamy się modlić o to, żeby spasować gdzieś dwie rundy w, na Pawiaku, żeby nie, tylko nie wdepnąć w ten cholerny Wiedeń. I jak ma się do tego Ponzi Scheme? No powiedzmy, że Ponzi Scheme zaczyna się tam, gdzie kończy się Monopoly, czyli zaczynamy bez gotówki, zapożyczeni, no i tak naprawdę Wiedeń jest dookoła nas. Tak można opisać tę grę w skrócie. Czy to jest fajne? No cóż, zobaczymy, zapraszam. Jeśli chodzi o same zasady, to gra prowadzi nas za rączkę przez kilka faz. Pierwsza faza to czas, kiedy możemy wziąć udział jednej z czterech spółek, no i w prezencie otrzymujemy kasę razem z pożyczką do spłacenia. Mamy odsetki na karcie, termin spłaty i tam małą podpowiedź, takie jakie niedobre oprocentowanie bierzemy wraz z tą pożyczką. Te, pożycz-, te pożyczusie leżą sobie w trzech rzędach, od tej paskudnej, takiej najbardziej na dole, po trochę lepszą na górze. I działa to w ten sposób, że jeśli bierzesz pierwszy udział danej spółki, no to wybierasz pożyczki z pierwszego rzędu, drugi z drugiego, a jak trzeci, no to z trzeciego. Czwarty i dalej, no to to już pokaże kolejna faza. Na razie bierzesz pożyczkę po prostu z, z tej plansz-, z planszetki pożyczek. I tutaj jedna uwaga, która zazwyczaj umija, <laughs> o, umija, zazwyczaj ucieka graczom, kiedy tłumaczę zasady. Każda wzięta pożyczka zostaje przy was do końca gry. Do końca. I mimo że mówisz graczom, że po spłaceniu pożyczki e, ta pożyczka wraca, to oni i tak zawsze pierwsze co pytają się e, po spłaceniu pożyczki, gdzie ją odłożyć. Nigdzie jej nie odkładasz. Odkładasz ją z powrotem kilka rund później, tam gdzie wskazuje na to mm, informacja na, pożycz-, na pożyczce, bo w tej grze pożyczki zostają z wami do waszego końca. A więc mamy na początku tę fazę brania udziałów i pożyczek, a później już zaczyna się rodeo, czyli handel z innymi graczami naszymi udziałami. To w zasadzie najciekawszy moment w rozgrywce po, poza bankructwem, I działa to w ten sposób, że jeśli któryś ze współgraczy ma udział w tej samej firmie co my, no to jest naszym kumplem i możemy od niego ten udział próbować odkupić. Bierzemy skórzaną sakwę i za zasłonką wkładamy ukrytą sumę pieniędzy, dajemy ją naszemu kumplowi i w ten sposób składamy mu ofertę. On zagląda do środka i ma dwie opcje. Mówi mniej lub bardziej radośnie ok i oddaje ten udział, który chcieliśmy kupić, <laughs> albo jeszcze bardziej radośnie mówi pocałuj mnie w moją złotą dupę i zabiera sakwę za swoją zasłonkę, wrzuca tam dokładnie tyle pieniędzy, ile sami mu daliśmy, czyli podwaja stawkę i oddaje nam sakwę ze swoimi pieniędzmi, naszymi i swoimi pieniędzmi, po czym zabiera dowolny udział z naszego portfolio. Dowolny. I to wtedy już boli. Dobrze, lecimy dalej. Takie kółeczko robimy raz, czyli każdy ma szansę wykupić czyjś udział. Później następuje przekazanie znacznika pierwszego gracza. W tej edycji są to piękne kieliszki szampana. No i właściciel szampana musi odrzucić jakąś karteczkę z pożyczką. Często jest to niedźwiadek, a czasem nie. Czym są niedźwiedzie, pokazuje nam kolejna faza. Jeśli na planszetce pożyczek jest tyle miśków, co graczy, no to następuje kryzysik. Nasz zegar będzie obracał się o dwa pola, ale zanim to nastąpi, nam przede wszystkim usuwamy wszystkie niedźwiedzie z, tor, z tej planszetki, wtasowujemy je i zapełniamy na nowo pożyczki. Dodatkowo to, co nas boli, to wszyscy odrzucamy po jednym udziale ze spółki, w której mamy najwięcej udziałów. I przechodzimy do kolejnej fazy. Czwarta faza jest to mm, przesunięcie zegara. I jeśli był kryzys, no to przesuwamy go o dwa pola. Jeśli nie było kryzysu, przesuwamy o jeden. Jeśli był kryzys i przesuwamy o dwa pola, to razem ze strzałką wędrują mijane po drodze odsetki, czyli nie miną nas, po prostu kumulują się w kolejnej rundzie i tam, gdzie myśleliśmy, że zapłacimy pożyczki za dwie rundy, nagle następuje Armagedon już w tej rundzie. Ostatnia faza, no to jest właśnie te płacenie odsetek, które wskazuje strzałka. Robimy to razem, więc może być tak, że w jednym momencie mm, kilka osób zbankrutuje po prostu. Jeśli tylko zabraknie nam gdzieś jednego dolara chociażby na spłatę zobowiązań, automatycznie gra się kończy. No i wtedy pozostałe osoby, które nie poszły do paki, liczą punkty. Punkty to są nasze udziały, a udziały, jeśli chodzi o punktację, rosną kaskadowo. To znaczy, że jeśli w jednej firmie mamy jeden udział, to jest warty jeden punkt, ale jeśli w tej samej firmie mamy dwa udziały, to jest to warte już jeden plus dwa, trzy, a jeśli mamy trzy udziały, to już mamy tak naprawdę jeden plus dwa plus trzy, sześć punktów. Więc tak wygląda punktowanie w Ponzi Scheme. Pieniądze już tylko liczą się w przypadku remisów punktowych.
I tak naprawdę ta gra składa się z czterech elementów. Udziały, pożyczki, pieniądze i ten zegar. Są jeszcze dobra luksusowe, no ale to są, które dają nam punkty, ale to zazwyczaj jest element, który łapiemy pod sam koniec, kiedy widzimy, że przed nami ktoś na pewno pójdzie do paki, no ale może być tak, że nasze prognozy okażą się złe i to my w tym luksusowym Porsche wylądujemy prosto w rękach sprawiedliwości, prosto w ręce sprawiedliwości. No właśnie, bankrut. Czy łatwo go przewidzieć? No i to zależy, jak dobrze ktoś w tę grę gra, czyli czytaj, jak dobrze ściemnia, jak dobrze się przygotował. W tej grze jest trochę jak na giełdzie, kiedy sfora wyczuje krew, no to wtedy już następuje shortowanie i, i taki koleś jest zazwyczaj przez wszystkich już tam ograbiany z, z, z pieniędzy albo z udziałów, bo tutaj są dwa, dwa, dwa sposoby tak jakby ataku. Ale czy zawsze właśnie kończy się bankructwem, jeśli wszyscy za, zaatakują? No właśnie, tutaj jest kwestia tego, tego blefu, bo często chcemy udawać, że jesteśmy biedniejsi niż się to wszystkim wydaje. Albo odwrotnie, wołamy, że, że jeszcze dwa kółeczka prze-, przejdziemy z tym, co mamy. Więc grą, czyli rozgrywką interesujemy się nie tylko w swojej fazie, w swojej turze, ale tak naprawdę w każdym momencie. To znaczy, że kiedy nawet jest handel, który, nie, który nas nie dotyczy, no to też go komentujemy, rzucamy swoje propozycje, staramy się ingerować w, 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 tę, w tą, w tą transakcję. Czy jeśli ktoś bierze pożyczki, no to obserwujemy, jak bardzo mu się one kumulują, więc cały czas tak naprawdę wszyscy jesteśmy w grze. Jeśli chodzi o to, skąd mamy brać pieniądze, no to tak naprawdę są dwa źródła dochodu. Pierwszy to pożyczki, które bierzemy wraz z udziałem, i udziały, które ktoś od nas może kupować, więc tutaj zaczyna się tak naprawdę zabawa, bo udziały to też punkty na koniec i jednocześnie nasza waluta, więc chcemy trochę zmusić graczy, żeby przyjmowali naszo, nasze te, te chamsko niskie oferty, bo, bo widzimy, że zbliża się ich payday, a sami chcemy uchodzić za takich, którzy no, przyjmą każdy grosz, no i liczymy na, bo już są na skraju bankructwa, no i liczymy na to, że, że mm, zaoferują nam małe kwoty, które będziemy mogli łatwo przebijać i, i dzięki temu okradać pozostałych z udziałów. Więc to jest taki specyficzny <laughs> taniec nie, nie, niedźwiedzia na lodzie, gdzie próbujemy się objąć, wyczuć, wymacać i ugryźć, jak tylko komuś czujemy, że poślizgnie się noga. I cały czas ba- balansujemy tak naprawdę między tym bankructwem a gromadzeniem udziałów. No i co ciekawe, wraz z kolejnymi rozgrywkami e, zaczynamy dostrzegać, że gra oferuje nam pewne pokusy, takie tak zwane marchewki, które tak naprawdę okazują się kijami. E, w tej grze naprawdę pasowanie to nie jest efekt um, braku możliwości działania, tak jak w większości gra, gier, ale no, prze, przemyślana decyzja i wyczucie sytuacji, która, która tego wymaga. Gra w pewien sposób dla mnie łączy biegun taki imprezowo social deduction z przeciwstawnym, wydałoby się, biegunem thrilleru ekonomicznego. I te dwa światy bardzo w naturalny sposób się tutaj spotykają, bo no z jednej strony naszym social deduction, naszymi ukrytymi postaciami są panowie i panie na, na banknotach, które ukrywamy za, za przesłonką. A co ciekawe, każda z tych osób, jak i firmy, które, udziały, które skupujemy, to są rzeczywiste, prawdziwe postacie. I tutaj na przykład mamy Charlesa Ponziego, czyli od jego nazwiska pochodzi nazwa tego schematu i, i gry. Obiecywał, że, że <laughs> zarobi mnóstwo pieniędzy na skupowaniu i sprzedażu, sprzedaży takich kuponów pocztowych. No ale tak naprawdę skończyło się tym, że wypłacał stare długi z nowych wpłat inwestorów. Mamy Nancy Clem, nazywana wdówką z Indii, uważana za pierwszą amerykańską twórczynię piramidy finansowej. No i ona oferowała olbrzymie inwestycje z nierealnym oprocentowaniem, no, które musiały się skończyć katastrofą. Jest Adele Spitzeder, prowadziła Dowhower Bank, obiecując też olbrzymie zyski. No i jej instytucja upadła spektakularnie, a ona trafiła do więzienia. Ivar Kreuger, szwedzki król zapałek, prowadził globalny koncert i wciągał w swoje inwestycje pół świata. No i zasłynął dzięki swojej kreatywnej, bardzo kreatywnej księgowości, ukrywał długi, no ale w końcu zakończyło się to gigantycznym krachem. Więc mamy tutaj taki element edukacyjny w grze, ale też gra sugeruje nam w pewien sposób, kim mamy się stać, będąc, biorąc udział w tej rozgrywce. Więc z jednej strony mamy ten właśnie taki mm, element dedukcyjny, blefowy, w wejścia w buty mm, takiego właśnie, <laughs> no co by mówić, złodzieja, oszusta, ale z drugiej strony to wciąż potrzebujemy jednak tego zmysłu takiego ekonomicznego, tej, tej um, intuicji, która pozwoli nam tymi zasobami zas- zarządzać. Mówiłem właśnie o, o marchewkach i kijach, bo w tej grze mm, potencjalnie wszystko wydaje się marchewką. To znaczy, no, są te pożyczki, bierzemy udziały, bierzemy pożyczki, dostajemy kasę, jest, jest ok, mamy pieniądze. No ale za chwilę okazuje się, że jeśli nie zwrócimy odpowiednio uwagę na to, w których, które pożyczki bierzemy, okaże się, że nagle w jednej rundzie mamy skumulowane trzy pożyczki i to nas po prostu zabija. Udziały, no chcemy rzucać się na te udziały, no bo one są punktami na koniec gry i wiemy, że musimy się spieszyć, bo jeśli wyjdzie bankrut, no to wtedy podliczamy już te udziały, ale po paru partiach okazuje się, że te udziały nabywa się stosunkowo łatwo.
kiedy już pozostali gracze zostaną przy, przyciśnięci do muru, więc rzucanie się na nie od początku gry w dużej ilości raz, że nas może zblokować, jeśli chodzi o, o zasoby finansowe, a dwa, że no, zmusza nas czasem do brania pożyczek z drugiego czy trzeciego rzędu, bo mamy zapchane, powiedzmy, portfolio na, na pierwszym rzędzie. Więc dużo jest tu takich haczyków, na które łatwo się nabrać i też dużo ludzi na przykład stara się zebrać pieniądze już w kilka rund wcześniej, żeby przygotować sobie tą poduszkę, a gra raczej, mam wrażenie, zachęca do takiego balansowania na, na krawędzi. To znaczy, że czasem jest kwestia na jednego, dwóch dolarów, żeby przemknąć się tą <laughs> cieśniną i, i uniknąć bankruta. Więc im więcej gramy, tym więcej rzeczy dostrzegamy. Te nasze blefy stają się ciekawsze, bardziej przemyślane. Te pożyczki staramy się nimi coraz sensowniej je zarządzać, co stwarza taką coraz bardziej napiętą i ciekawszą po prostu rozgrywkę. Jednocześnie gra ma na tyle proste, przystępne zasady, że świetnie sprowadzi, sprawdzi się jako gra do, do takiej ekipy totalnie początkującej, która powiedzmy gra no, od święta. Bo już po pierwszej partii zauważą pewne, pewne rzeczy, pewne wnioski uda się wyciągnąć i wykorzystać je na, na przyszłość. Co do skalowania, na pudełku jest to od trzech do pięciu osób gra, sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu minut i no w zasadzie tak, w, w, każdej, w każdym gronie jest fajnie, aczkolwiek ja chyba wybrałbym rozgrywkę trzyosobową bardziej niż pięcioosobową, ze wskazaniem na czteroosobową jako najlepszy wariant, bo wtedy rozgrywka trwa około tej godzinki, która jest chyba najciekawszym takim e, wariantem na tego typu grę. No a wracając do e, pierwszego podstawowego pytania, czy to, co robimy w tej grze, jest fajne? No ja powiem tak, no gry planszowe to są pewnego rodzaju symula- symulatory, które umieszczają nas w jakiejś konkretnej sytuacji. Są jak film i stawiają nas w roli uczestnika wydarzeń. No i tutaj pytanie do ciebie, czy lubisz chodzić na komedie, czy horrory? Bo Ponzi Scheme to tak naprawdę jest czarna komedia. Jest tu tyle samo śmiechu, co, co przekleństw. Na przykład Tom Vasel no, dosyć surowo ocenił temat gry, czyli granie zadłużonym kolesiem, który kradnie, żeby przeżyć tą jedną dodatkową rundę. Według niego płacenie odsetek mamy i tak na co dzień rachunków i w grach planszowych raczej chcemy od tego odpocząć. I moim zdaniem to jest trochę prawda, przynajmniej kiedy sam mam problem ze spłatą pożyczek w tej grze. No ale widzę, kiedy widzę, że sąsiad się nie wypłaca, no to nie jest już tak smutno. Moja żona na przykład zakochała się w tym tytule po pierwszej partii.
Po siódmej znienawidziła mnie albo grę, bo doprowadziłem ją do bankructwa rękami w zasadzie jej siostry, która wywołała kryzys, topiąc ją w długach. Mimo że wiedziała, że nie wygra, to wolała zająć drugie miejsce niż danie pozostałym szansę na, na walkę jedną rundę dłużej. Więc to jest tego typu gra. Gra, w której dużo się dzieje nad stołem, <laughs> pod stołem też, bo przekazujemy sobie te pieniążki. Gra, która ma, ma taką swoją mroczną stronę i nie każdemu się to spodoba. Może nie każdemu się spodobać to, co wyciągnie z niego ta gra. Gra premiuje umiejętność takiego mądrego blefu, czyli stworzenia wizerunku kondycji takiej, na jakim nam zależy, bo to pozwala nam często uniknąć bankruta. Musimy nauczyć się, kiedy kupować udziały, kiedy, kiedy wystawić się na, na, na kupno, sprzedaż, sprzedaż w sensie odkupienie od innych. Ale mimo tego, tej całej takiej otoczki, bardziej kojarzonej z grami social deduction i tego typu, to wciąż potrzebujemy tego ekonomicznego sprytu. Dla takich graczy jest to kierowany tytuł zimnych drani bez serca, którzy po prostu zabiorą ci ostatnią parę skarpetek no, z uśmiechem na gębie, więc, więc dla większości z nas, no. Ja tę grę ogromnie polecam. Świetny tytuł, który, który bardzo też zmienia się wraz z osobami, które, które siedzą przy stole. To jest gra, która pozwala na pokazanie pewnego charakteru z dużą dozą interakcji i daje nam te pole do popisu, do, do śmieszkowania, ale wciąż jest to poważny tytuł. Naprawdę mam wrażenie, że niewiele gier potrafi skleić i to w tak naturalny sposób dwa przeciwstawne wydawałoby się te bieguny, więc tutaj świetnie się to udało i ja serdecznie polecam przynajmniej sprawdzić. Także ode mnie D P S approved, Ponzi Scheme. Dzięki serdeczne i do usłyszenia.